Inkantacja Archanioła Michała. Zwrot energii wrogich myśli i ochrona światła. Ja, Michał, strażnik światła, przemawiam teraz do tych, którzy są atakowani przez cień. Jeśli twój blask budzi w innych cień zazdrości, jeśli twoja obecność wywołuje nienawiść, jeśli jesteś celem niesprawiedliwego osądu, krzyku lub manipulacji, oto przekaz dla ciebie. Nie przyjmuj jadu, który nie jest twój. Niech wszystko, co zostało rzucone w twoim kierunku, wszystko, co nienazwane, mroczne i ciężkie, wraca do źródła, z którego pochodzi. Nie z zemsty, lecz z prawa równowagi. Nie z nienawiści, lecz z miłości, z siły światła. Niech ten jad powróci tam, gdzie go stworzono. Niech dotknie sumienia, nie krzywdzi, lecz uczy. Teraz przyzywam ogień prawdy. Niech spali każde fałszywe słowo rzucone przeciwko tobie. Niech twoja aura rozbłyśnie tarczy światła, której nie przebije żaden cień. Jesteś bezpieczny, a w mojej obecności jesteś chroniony boskim prawem. Jesteś częścią światła, które nie zna porażki. Mów za mną, duszo waleczna, oddaję to, co nie moje. Zwracam każdy cień, każdy jad, każde przekleństwo. Niech wróci do źródła, oczyszczone przez światło. Ja jestem tarczą, ja jestem światłem, ja jestem pod opieką Michała. I tak się stało. I tak jest. I tak będzie. Jesteś wolny. Niech twoja ścieżka lśni. Niech twoje światło świeci tam, gdzie inni się boją. A ja, Michał, zawsze będę przy tobie. Zawołaj mnie, a przybędę. Niech się tak stanie.